Czy uważa Pan, że becikowe w formie tysiąca złotych jest wystarczające?
Nie, nie jest wystarczające.
Mhm.
Becikowe powinno być co miesiąc.
Co miesiąc, tak?
Tak.
Becikowe.
Jeszcze nie, bo jeszcze nie dostałem.
Mhm. A czy becikowe pokryje koszty, pierwsze koszty związane z urodzeniem dziecka?
No, wszystkie na pewno nie.
Mhm. Czy ta pomoc państwa wystarczała na pokrycie pierwszych kosztów?
Oczywiście, że nie, ale lepsze to niż nic, prawda?
Dokładnie.
Takie becikowe tysiąc złotych, no to jest no...
Kropla w morzu.
Także no, potrzeby są zdecydowanie większe.
Czy wykorzystali Państwo becikowe?
Tak.
Tak? I niech Pan mi powie, czy ta pomoc była wystarczająca na początku?
Nie wiem, jak to... Pomogła.
Pomogła, ale...
Pewnie. Zawsze się przydaje.
Mhm. Na co konkretnie przeznaczyli Państwo te pieniążki?
To była wyprawka dla dziecka.
Wyprawka dla dziecka.
I była wystarczalna? Starczyło na wszystkie rzeczy, które są potrzebne?
Chyba, chyba nie, nie urodził się jeszcze taki, który wystarczyło, nie?
No jest jednorazowa taka gotóweczka, to wiadomo, że to się rozpływa w momencie. A zdecydowanie na przykład rodzinne powinno wzrosnąć, to <laughs> nie ulega wątpliwości, nie? I to wystarczyło, gdyby była to rozsądna suma. Ale co miesiąc.
Czy pokryli Państwo pierwsze wydatki związane?
Nie, na pewno nie. Trzeba ze swoich dowodzić, to jest wiadomo, ale jak ktoś się decyduje, to, to chyba jest tego świadomy. Że nam nie wystarczyło.
Wspomogło, ale, ale nie było wystarczające.
Na co brakuje zazwyczaj, a, a co by się chciało na przykład dzieciom, nie wiem, zapewnić?
No tak, tak to bywa, że choroby to są najgorsze i te lekarstwa.
Czyli po prostu opieka medyczna.
O to chodzi, głównie.
Szczepionki dla dzieci też jest e, e, mało refundowane, ponieważ e, dziecko musi być trzy razy kute, a są oczywiście dostępne szczepionki, które jest jedno wkucie, e, ale to nie jest refundowane, niestety z własnej kieszeni trzeba to płacić, bo no wiadomo, że z dzieckiem lepiej jechać raz do lekarza i raz tylko ukuć niż trzy razy.
Mhm.
To zależy, to też zależy kto ile ma dzieci, bo ja mam akurat jedno, no to we dwójkę pracujemy, to wystarcza akurat tak, nie? Ale myślę, że na co? No na ciuchy i jedzenie.
Mhm. Czyli po prostu podstawowe rzeczy.
Podstawowe rzeczy tak, no i no, jeżeli chodzi o naukę też.
Mhm.
Bo to wykształcenie to też, też dużo pieniędzy kosztuje.
Mhm. Dobra.
Czyli rozumiem kurs językowy jakiś, tak?
No na przykład, żeby się dzieci rozwijali, rozwijały bardziej.
Jak chcemy zaszczepić na pneumokoki, bo to jest koszt tysiąc pięćset złotych, same, same szczepienia na pneumokoki.
Czego oczekują Państwo od rządu, jeśli chodzi o politykę prorodzinną? Jakie wsparcie?
Byłoby wystarczające.
Ja myślę, że nie ma takich rozwiązań, które były wystarczające i dobre dla budżetu państwa i z drugiej strony dla nas, tak? Natomiast myślę, że na pewno trochę więcej.
Mhm.
I po okresie macierzyńskim i wychowawczym mamy mogły wrócić do pracy i były pewne, że dzieci będą miały opiekę zapewnioną. I to chyba najbardziej, bo, bo, tego, bo tego najbardziej brakuje.
Mhm.
Także chyba, chyba tak.
Myślę, że powinno być więcej wsparcia dla porodów naturalnych i porodów domowych w tym sensie. I to powinno być wspierane i powinno być więcej edukacji na ten temat i więcej też wsparcia finansowego, bo z tego co wiem, to poród domowy nie jest finansowany w tej
Mhm. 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 Jeśli chodzi większe becikowe.
Większe becikowe. <laughs> No. Albo jakieś dodatki na, na dziecko i na pewno nie takie pomysły, żeby e, zwiększać e, podatek na chyba ostatnio na rzeczy, na ubrania chyba się zwiększyły, także no to dla mnie no jakaś paranoja.
Mhm. Tak, podwyższono, tak. Mhm.
Znowu jakiś pomysł, który po prostu no, młodym rodzicom daje jakiegoś kopa.
No nie, no chciałbym, żeby było tak jak w Skandynawii jest, że jak y, jest nowa rodzina i kobieta urodzi na przykład dwójkę dzieci, to żeby po prostu to była liczona jako jej praca i by dostawała pensję co miesiąc.
Mhm. W tym czasie mhm.
Jakieś dofinansowanie do przedszkol, bo nie każdego stać na takie przedszkola na przykład.
Czyli dofinansowanie do przedszkol.
Z tego co wiem, to dużo jest rodzinnych zabieranych też.
Mhm.
Ludziom tak tam na, na pograniczu tej, tej, tej kwoty. To też jest może niedobre, bo troszeczkę więcej zarabiają niż tam ta y, krajowa.
Mhm. Mhm. Średnia krajowa.
No to jest no, według mnie dobra pomoc, aczkolwiek troszkę mała.
Mała. A czego pan oczekuje właśnie?
Mam większej pomocy, ponieważ podstawowe szczepienia wynoszą około tysiąc pięćset złotych.
Mhm. Mhm.
To już nie starcza, a to jeszcze trzeba dziecko ubrać i tak dalej, i tak dalej. Także zdecydowanie za mało, moim zdaniem.
No i
Być może jakieś odpisy podatkowe, być może kwestie uzależnione też od dochodu, prawda?
mhm.
Jeżeli, nie wiem, ktoś sobie radzi całkiem dobrze finansowo i ma wysokie dochody, być może tutaj to wsparcie nie jest aż tak potrzebne.
Żeby nakład, jakieś nakłady finansowe były na to, żeby tego nie zamykać, bo jednak jak rodzic ma wsadzić dziecko za, za przeproszeniem w autobus, wieźć dziesięć kilometrów czy tam piętnaście do szkoły, gdzie szkoła była na miejscu i sobie dzieciak mógł sobie podejść kilometr czy pięćset metrów, no to jest dla mnie bez sensu nakładanie jakichś znowu środków na, na transport i na to wszystko, nie?
Mhm. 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 Mhm.
No jeśli chodzi o edukację, to troszeczkę dla mnie za wcześnie, bo nie jestem jeszcze, że tak powiem, wprawiony w bojach, dopiero przede mną wszystko.
Dla osób być może mniej zamożnych to jakieś wyższe kwoty jednak, prawda? Bo dzisiaj, na dzień dzisiejszy, z tego co mi wiadomo, to wszyscy dostają tak samo. Tak? Czyli bez względu na to, czy ktoś zarabia pięćset tysięcy rocznie, czy zarabia piętnaście tysięcy.